Przechodzimy do kolejnej kategorii. King Kongi, które dzisiaj się mierzyły na tym torze, przejeżdżały przez te wszystkie przeszkody, równoważnie i tak dalej. Kłady cztery na cztery, przeprawowe kłady. Miejsce trzecie. Toboła Wojciech! Zapraszamy! Wojciech Toboła, naprawdę King Kong, ale na kładzie bardzo lekki dzisiaj. Bardzo lekki na kładzie, miejsce trzecie. Wielkie brawa. Miejsce drugie. Nieznany zawodnik. Nikt go nie zna. Pojawił się dzisiaj dosłownie. Nie kojarzy nikt tego człowieka. Przyjechał i zdobył drugie miejsce. Na miejscu drugim w kategorii kłady cztery na cztery Paweł Moto, czyli ja. Dziękuję. Wchodzę, wziąłem dzisiaj udział, powiem wam tak. Łokieć mam do wymiany. Było ciężko, ale co zrobić? Dziękuję. I proszę państwa, czas przejść do miejsca pierwszego. Dziś bezapelacyjnie najlepszy, naprawdę. Człowiek, który latał nad tym torem, naprawdę latał. Ja nie wiem, jak żona go zdopingowała, co mu wczoraj wieczorem powiedziała na ucho. Powiedziała mu, że jak nie wygrasz, to nie wiem, nie wiem, co tam dalej było, to już możecie sobie dopowiedzieć. Miejsce pierwsze w kategorii kładów cztery na cztery. Patryk Guzik! Zapraszamy! A T V Mochy. Zapraszamy na miejsce pierwsze. Dziś bezapelacyjny, naprawdę najlepszy człowiek z dobrym humorem. Zawsze wspierał też zawody w Wrak Race w różnych lokalizacjach. Patryk zawsze wspierał te zawody. Cieszymy się, Patryk, że jesteś z nami. Cieszymy się z twojego pierwszego miejsca. Powiem ci, robiłem wszystko, żeby ci je odebrać. Robiłem ci wszystko. Zabrakło mi jednej sekundy. Na końcu pobiłem czas o jedną sekundę, ale Patryk pobił o dwie sekundy i dlatego Patryk dzisiaj wygrał. Ale naprawdę wspaniała jazda twoja dzisiaj była. Wspaniała jazda. Wielkie brawa! Wielkie brawa dla kategorii cztery na cztery kładów. Oczywiście wszystko tutaj się nagrywa. Jeszcze raz wielkie gratulacje, wielkie gratulacje. Naprawdę nie było łatwo. Jutro się wyleczymy, dzisiaj coś wypijemy na zakwasy. Nie będzie bolało. Dziękujemy, dziękujemy kładziarzom.